Orbitrek Spirit XE395, konsola typowa dla Orbitreka Spirit. Każdy przycisk jest oddzielny dla danego trybu treningowego. Mamy tryby manual, wzgórze, fat burning, cardio, siłowy, interwałowy i użytkownika oraz na zakres tętna. W każdym z trybów mamy narzucony minimalny czas treningu, jest to 30 minut, wyświetlone zawsze na ekranie sprzętu. Możemy ten czas wydłużyć bądź skrócić, klikając Enter na wybranym trybie. Możemy zwiększyć też, najpierw dostosować nasz wiek do tego, żeby przeliczał Orbitrek kalorie z wieku, następnie z wagi. Potem możemy zmienić czas. Czas jest skonstruowany w ten sposób, że nie można ustawiać chyba mniej niż 10 minut. To 10 minut to jest minimalny czas treningu na wszystkich Orbitrekach firmy Spirit. I po zatwierdzeniu kolejnego Entera możemy jeszcze zwiększyć maksymalny level obciążenia, który i tak w trakcie treningu możemy modyfikować. Jak już wszystko mamy przeklikane, to sprzęt podpowie nam, żeby zacząć trening. I teraz start. Maksymalna inklinacja i zaczynamy trening. W trakcie treningu, tak jak powiedziałem wcześniej, możemy zwiększyć bądź zmniejszyć sobie obciążenie. Zwiększenie i zmniejszenie obciążenia możemy wykonać poprzez plus i minus na konsoli głównej, czyli plus do góry, obciążenie, minus w dół. I tak sobie to kontrolujemy. I tak samo tutaj na rączce mamy możliwość dodania plusem i minusem, jak widać. I tak samo mamy w tym Orbitreku możliwość zmiany nachylenia kroku poprzez strzałki, inklinacja na rączce lewej do góry, do dołu i Orbitrek nam się dostosuje. Oczywiście nie trzeba przerywać treningu, aby dodawać, odejmować obciążenie. Dowolnie możemy to robić, czy na rączce, czy na konsoli.
I to jest jak gdyby wszystko, co oferuje pod względem zmian treningowych Orbitrek. Mamy jeszcze możliwość wyłączenia wiatraczka, wyłączenie wiatraczka i jeżeli chcemy zakończyć trening, klikamy stop. Pierwszy stop pauzuje trening, drugi stop kończy.